Jak marketing lub nasze wymagania rynku czy obietnice dla klienta mogą wpływać na wymagania oceny zgodności, na testy, a co się wiąże z dużymi kosztami. Chociażby, no już nie mówię o budowach, o złączach, które proponujemy, czy kolorach, ale takim tematem, który też poruszaliśmy na wczorajszym szkoleniu, to jest interfejsy radiowe, bo chcielibyśmy udostępnić użytkowi, użytkownikowi różne interfejsy radiowe. Bluetooth, Wi-Fi, Wi-Fi na dwa przecinek cztery giga, na pięć gigaherców. No i wszystko dobrze, wszystko fajnie, moduły sobie włożymy. Natomiast no, trzeba się spodziewać, że pojawią się dodatkowe testy z wymagań radiowych i to każdy z tych standardów musi być przetestowany niejako osobno. Oczywiście pewna część może być wspólna zrobiona, typu kompatybilność elektromagnetyczna z gwiazdką, oczywiście z uwzględnieniem pewnych rzeczy. Natomiast te interfejsy radiowe, przynajmniej pewne parametry trzeba przemierzyć, a to może być koszt kilkanaście tysięcy złotych razy trzy, więc już nam się robi kilkadziesiąt tysięcy złotych, a być może nie potrzebujemy aż tylu interfejsów, być może to jest nasza fanaberia, być może wydaje nam się, że klient potrzebuje. Oczywiście, jeśli to, to jest realne wymaganie biznesowe, ja rozumiem, natomiast e, zarządzający projektem, budżetami muszą to uwzględnić, że to dodatkowe kilkadziesiąt tysięcy złotych oprócz czasu developmentu, oprócz modułów radiowych, oprócz komponentów, to jeszcze na walidację, na testy trzeba przeznaczyć dodatkowy czas, budżety i pieniądze. Na taki krótki insight związany z oceną zgodności. Tomasz Utkowski, E M C for Business. Wsparcie dla działów rozwoju urządzeń elektronicznych. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia na szkoleniach, konferencjach i darmowych webinarach. Linki macie poniżej tego wideo. Zobaczcie, w czym możemy pomóc i trzymajcie się owocnych projektów. Pozdrawiam.